Witajcie w WORDCORE, podcaście, przez który prowadzą nas słowa. Dziś będzie to restauracja. Poprowadzi nas przez posiłki przy stole gospodarza, kultowe amerykańskie automaty, kuchnię Auguste Escoffier oraz małą selekcję restauracyjnych obrazów. Gotowi? Ruszajmy. Aby wprowadzić Was w klimat dzisiejszego odcinka, zacznę cytatem Virginii Woolf. One cannot think well, love well, sleep well, if one has not dined well. A teraz przejdźmy do definicji. Restauracja to lokal gastronomiczny, w którym za opłatą, siedząc przy stoliku i będąc obsługiwanym przez kelnera, można zjeść posiłek. Jeżeli chodzi o pochodzenie, słowo restauracja jest zapożyczeniem z francuskiego. Pochodzi od francuskiego czasownika restaurer, który oznacza przywrócić, odnawiać i w takim też znaczeniu funkcjonuje u nas czasownik restaurować. Nasuwa się więc pytanie, dlaczego mówimy tak na miejsce, w którym spożywa się posiłki? Otóż formą czasownika odnawiać jest restauration, czyli odnawiający. I tym słowem w osiemnastym wieku we Francji określano bogate, rozgrzewające zupy o właściwościach regenerujących. Taka zupa odnawiająca, czyli jakiś odżywczy bulion lub rosół. I podobno pierwsze restauracje w Europie powstały właśnie w osiemnastowiecznej Francji i serwowano w nich nic innego jak bouillon restaurant. Tym sposobem nazwa zupy z czasem stała się także nazwą lokalu, w którym ją serwowano. A z biegiem lat zaczęto nazywać tak też lokale gastronomiczne ogólnie. Ale co ciekawe, na jednym z forów znalazłam inną teorię pochodzenia słowa. Jak ktoś słusznie zauważył, słowo restauracja składa się z dwóch członów. Resta, czyli resztka, i racja, czyli racja żywnościowa. Co mogłoby sugerować, że resztki jedzenia były sprzedawane i stąd właśnie powstała nazwa restauracja. Wybierzcie, która wersja bardziej Wam odpowiada. No dobrze, ale cofnijmy się trochę w czasie, bo zanim restauracje funkcjonowały w sposób, jaki znamy dziś, typowym, nazwijmy to sposobem jedzenia poza domem było table d'hôte. Table d'hôte, czyli dosłownie stół gospodarza. Termin ten wywodzi się oczywiście z Francji, gdzie w zajazdach czy pensjonatach gościom serwowano jedzenie przy wspólnym stole, zwanym właśnie stołem gospodarza, choć gospodarz zwykle nie zasiadał do stołu z gośćmi. I najczęściej był to po prostu dom gospodarza, a nie hotel taki, jaki znamy dziś. Po prostu wynikało to z tego, że ktoś miał większą posiadłość, większy dom i chciał wycisnąć z niej jak najwięcej, więc wynajmował tam pokoje i przy okazji karmił wynajmujących. I słuchajcie, ta praktyka serwowania ustalonego posiłku przy jednym wspólnym stole stała się najpopularniejszym sposobem spożywania posiłków w Paryżu na mieście, aż do czasów rozwoju restauracji. Table d'hôte szczególnie popularne było w hotelach i wstawię Wam piękne stare menu z American Hotel w Buffalo.
Dziś ten system wciąż funkcjonuje w niektórych lokalach i jest po prostu z góry ustalonym zestawem potraw za określoną stałą cenę. Składa się najczęściej z przystawki, zupy, dania głównego, deseru oraz napoju. I może też być tak, że do każdej z tych części jest kilka opcji, na przykład kilka deserów czy przystawek do wyboru i niezależnie od opcji, którą wybierzecie, cena się nie zmienia. Table d'hôte też najczęściej serwowany jest o określonej porze. Ja bardzo ubolewam, że mało jest teraz takich miejsc. Osobiście nie znam żadnych w Polsce, ale na pewno wiem, że jest taka restauracja w Londynie. Wstawię jej zdjęcie na Instagram, bo nie czuję się na siłach, by wymówić tę nazwę po francusku. Ale tam panie pięknie ubrane w jednakowe mundurki serwują steki z sosem o sekretnej recepturze, frytki zapałki, czyli bardzo cieniutkie frytki, podane z sałatką. Zasada jest prosta. Przychodzisz, siadasz, wiesz co zjesz i ile zapłacisz. Praktyczne, wygodne, świeże i pyszne, bo jeśli podawane jest wciąż to samo, możemy śmiało zakładać, że mają to danie opanowane do perfekcji. Wstawię Wam na Instagram kilka właśnie takich starych kart, bo wiecie, że uwielbiam takie artefakty. Hmm, teraz, kiedy poznałam prawdziwą definicję słowa restauracja, wiem, że ten kolejny temat się do niej nie zalicza. Ale wiecie co? Jest on tak niezwykle fascynujący, a to mój podcast, więc i tak o nim opowiem. I prawda jest taka, że mówiłam już o nim w odcinku drugim, ale jest on po angielsku, pewnie nikt z Was go nie słuchał, więc opowiem o amerykańskich automatach jeszcze raz. Wyobraź sobie, że wchodzisz do magicznego miejsca. W lokalu rozbrzmiewa cichy brzęk monet wpadających do metalowych skrzyneczek. W powietrzu unosi się zapach świeżych bułek, gorącej kawy i domowych dań. Przed tobą trudny wybór. Długa, lśniąca ściana z setkami małych gablotek, każda z chromowaną ramką i szklanymi drzwiczkami lśniącymi jak małe witryny jubilerskie. A za nimi kulinarne skarby. Złociste, lekko słodkie, aksamitne mac and cheese, trójkątne kanapki, eleganckie torciki z warstwą bitej śmietany. Wszystko oświetlone jak najpiękniejsza wystawa. Co dziś wybrać? Już wiesz. Wrzucasz monetę, drzwiczki ustępują z lekkim kliknięciem, a ty sięgasz po swój wybór. Prosto z galerii znanych ci smaków. Bez kelnerów, bez czekania. Niesiesz swój posiłek w głąb sali i zajmujesz pusty stolik. Kto dziś usiądzie obok? Może elegancka dama o chłodnym spojrzeniu? Może ktoś, kto pachnie warsztatem samochodowym? A może przystojny bankier w pośpiechu? Zaraz jednak wracasz myślami do tu i teraz. Do aromatu, który unosi się z nad talerza, zapraszając do pierwszego kęsa.
Musicie wiedzieć, że szczyt popularności automatów to tak naprawdę złoty wiek restauracji fast foodowych. Pierwszy z nich został otwarty w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku na terenie berlińskiego zoo i nazywał się Quisisana. Jednak automaty były najbardziej popularne w Stanach Zjednoczonych i tam górowała firma Horn and Hardart. I tak jak opisywałam, w automatach cała ściana zabudowana była małymi witrynkami, pięknie zdobionymi i podświetlanymi, podzielonymi na sekcje, na przykład osobne dla kanapek, placków, deserów i tak dalej. Każda witrynka miała miejsce, aby wrzucić monetę i odblokować drzwiczki, co też wskazuje, jak tanie były posiłki, że wystarczyła jedna moneta, by je opłacić. Wyczytałam też, że w niektórych automatach były tak zwane kasjerki, które wymieniały banknoty właśnie na monety albo na specjalne żetony. Było to w tamtych czasach ekstremalnie popularne rozwiązanie. Można powiedzieć, że to swego rodzaju bar mleczny, ale bardziej w wersji fast food. Szybkie, smaczne i niedrogie, a bardzo świeże, bo wszystkie posiłki przyrządzane były w centralnej kuchni i uzupełniane przez obsługę za ścianą z gablotkami. Stamtąd bezpośrednio wkładali poporcjowane potrawy do witrynek i widziałam nawet urywek starego filmu That Touch of the Mink, gdzie pracownica z zagablotek plotkuje z koleżanką, która przyszła do automatu przez właśnie te małe witrynki. W automatach jadali ludzie ze wszystkich kręgów społecznych, od biednych do bogatych. Biznesmeni, robotnicy, studenci, a nawet gwiazdy takie jak Audrey Hepburn. Ale automaty były też znane ze swojej genialnej, świeżo parzonej kawy, co w ogóle nie dziwi, wiedząc, że jeśli kawa zalegała w dozownikach dłużej niż dwadzieścia minut, była wyrzucana. Musicie też wiedzieć, że w tamtych czasach kawa była po prostu gotowana, jednak w Horn and Hardart była parzona metodą przelewową, którą jeden z założycieli, jeśli się nie mylę, pan Horn, poznał podczas swojej podróży po Europie i przywiózł do Stanów Zjednoczonych. I jeśli byliście już na moim Instagramie i widzieliście, jak piękne były automaty wewnątrz, to możecie się domyślić, że kawa nie była po prostu wylewana ze zwykłych dozowników czy, nie daj Boże, dzbanków. O nie, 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 nie. W Horn and Hardart leciała z miedzianych dozowników w kształcie głowy delfina. Zdjęcie tych przepięknych dozowników również wstawię na Instagram. I możecie zastanawiać się, skąd to się wzięło. Jeden z założycieli, czyli Joseph Horn, chciał, by każde doświadczenie w automacie było piękne. Chciał, by przedmioty zachwycały, a nie tylko pełniły swoją funkcję. Więc nawet nalewanie kawy musiało być czymś wyjątkowym. Zainspirował się florenckimi fontannami. I tak, wybrał głowę delfina jako dystrybutor kawy i śmietanki, ale reszta lokalu również była wyjątkowa. Dania serwowano na prawdziwej porcelanie, a klienci mogli korzystać ze srebrnych sztućców. Do tego podłogi i lady były wykonane z marmuru.
A jeżeli jesteście ciekawi, co konkretnie można było zjeść w automacie, wstawię też na Instagram menu, które znalazłam właśnie z automatów z lat trzydziestych i dwudziestych dwudziestego wieku. Niedawno powstał też dokument zatytułowany The Automat, który jest niedostępny w Polsce, a ja bardzo chcę go zobaczyć. Nie wiem, jak to osiągnę, ale to musi się stać. W międzyczasie błagam, poszukajcie filmików na YouTubie przedstawiających automaty, a obiecuję, że sami się w nich zakochacie. Jak możecie usłyszeć, automaty to moja obsesja. Obejrzałam chyba wszystkie filmiki na YouTubie, gdzie pojawiają się urywki z tych miejsc. Każdy detal był tam elegancki, dopracowany, zarówno wystrój, jak i jedzenie. Dałabym tak wiele, by znaleźć się choćby na jeden dzień w tamtych czasach i móc pójść właśnie do automatu. Niestety, dziś nie istnieje już żaden automat Horn and Hardart. Jedyne, co nam po nich pozostało, to firma z kawą. Sprzedają ziarna, kapsułki obrandowane jako Horn and Hardart Automat Coffee. I choć podobno są plany na przywrócenie automatów, pod koniec dwudziestego wieku ludzie woleli brać jedzenie na wynos i jeść mniej domowe potrawy jak frytki lub hamburgery. Tym sposobem lokale jak McDonald's czy Burger King wygryzły automaty. Aczkolwiek, jak pewnie sami zauważyliście, jest coraz więcej rozwiązań, które nie wymagają kontaktu z innym człowiekiem. Więc może jest szansa, że automaty jeszcze wrócą? Ja myślę, że w dzisiejszych czasach automaty sprawdziłyby się w stu procentach. A wy? Nie można opowiadać o restauracjach i nie powiedzieć niczego o nim. Kuchnia to chaos. Nie odnajdziesz się tam, nie znając podstawowych zasad. Wystarczy obejrzeć The Bear, Ugotowany czy nawet Ratatouille. Ale w dobrych restauracjach jest to chaos uporządkowany. Działa jak dobrze naoliwiona maszyna. Wszystko to dzięki panu o imieniu Auguste Escoffier. Mówią o nim roi des cuisiniers et cuisinier des rois, czyli król kucharzy i kucharz królów. To chyba mówi wszystko o jego statusie w świecie gastronomii. Rewolucjonista, ojciec nowoczesnej kuchni i to dzięki niemu rozwinął się sektor restauracyjny, jaki znamy dziś. Jako młodzieniec odbył staż w restauracji wujka. Musicie wiedzieć, że w tamtych czasach kucharz nie był zawodem, który był poważany. Praca w gorącej, parnej, chaotycznej i brudnej kuchni nie była darzona szacunkiem. I tak pewnie zostałoby do dziś, gdyby nie Escoffier. Mianowicie wniósł on dumę do pracy kucharza. Znacznie podniósł rangę zawodu i zaprowadził porządek w niezorganizowanej do tej pory kuchni. Były to czasy, kiedy kuchnie były hałaśliwymi miejscami. Picie alkoholu i zamieszki w trakcie pracy były absolutnie na porządku dziennym. Ale nie w kuchni Escoffier. On wymagał od swoich pracowników dyscypliny i skupienia. Do tego wszystkiego kładł ogromny nacisk na czyste, higieniczne i bezpieczne otoczenie pracy.
Dzięki swojemu doświadczeniu jako kucharz w wojsku, Escoffier całkowicie przeorganizował pracowników kuchni w system brygad, podobny do tego wojskowego. Każda z brygad miała swoje jasne zadania, które nadzorowali kierownicy. Stworzył hierarchię pracowników kuchni, w której każdy zna swoje miejsce. Wstawię Wam jakąś grafikę opisującą to na Instagram, bo jest to dosyć skomplikowane, a szczebelków w tej hierarchii jest znacznie więcej niż możecie się spodziewać. Jednak Auguste wprowadzał innowacje nie tylko na kuchni, ale też w sposobie serwowania dań gościom. Dzięki niemu zmieniono praktykę, w której wszystkie dania podawano jednocześnie, a zaczęto podawać je w kolejności, w której powinny być jedzone. To było możliwe tylko i wyłącznie dzięki stworzonemu przez niego systemowi brygad. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku rozpoczęła się jego praca z Cezarem Ritzem. Tak, z tych Ritzów. Dzięki ich współpracy Savoy Hotel w Londynie stało się miejscem, gdzie każdy chciał być widziany, a przede wszystkim chciał próbować wybitnej kuchni. Pracując tam, Auguste nie próżnował. Nie tylko ustawiał kucharzy w odpowiednich miejscach, ale tworzył, był wizjonerem i artystą, którym zawsze pragnął być. W Savoy opracował mnóstwo nowych dań inspirowanych gośćmi odwiedzającymi restaurację. Wyobraźcie sobie tylko, że master kulinariów tworzy danie na waszą cześć. To dopiero nazywa się zaszczyt i połachtanie ego. Pêche Melba, czyli deser stworzony przez Escoffier w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku w hotelu Savoy w Londynie. Zainspirowała go do tego sopranistka operowa Nellie Melba, która prezentowała operę Wagnera na Covent Garden. Wyobraźcie sobie, delikatne, słodkie, waniliowe lody, do tego subtelnie kwaskowy sos malinowy, a na górze miękka, dojrzała brzoskwinia. Na niej lodowa rzeźba łabędzia, który pojawia się też w sztuce. To właśnie zaserwowano Nellie podczas uroczystej kolacji w Savoy na jej cześć. Powstało wiele wariacji tego deseru z innymi owocami, w tym na przykład z gruszką, ale Escoffier powiedział, że wszelkie zmiany w tym przepisie niszczą delikatną równowagę jego smaku. Oczywiście wstawię Wam zdjęcie tego cuda na Instagram. Jego książka Le Guide Culinaire to Biblia każdego kucharza. Funkcjonuje zarówno jako książka kucharska, ale i podręcznik, elementarz kulinarny. Znajdziemy tam przepisy, techniki oraz filozofię Escoffier w zarządzaniu kuchnią. Co ciekawe, Escoffier nigdy nie nauczył się angielskiego, mimo że pracował wiele lat jako główny szef w Savoy w Londynie. Co więcej, nigdy nawet nie próbował się nauczyć. Uważał, że każdy powinien mówić po francusku, bo według niego był to język kulinariów. Ale krąży też plotka, że bał się, że jeśli nauczy się angielskiego, zacznie gotować jak Anglicy.
Escoffier kompletnie zrekonstruował sposób, w jaki działają restauracje. Wiedząc to, moje standardy co do restauracji są teraz jeszcze wyższe. No i dodaję kolację w Savoy do listy moich marzeń. Na sam koniec mała selekcja obrazów o tematyce restauracyjnej, tak abyście lepiej poczuli klimat dzisiejszego odcinka i może nabrali ochoty na wyjście, by zjeść coś pysznego. Pierwszy obraz, który Wam przedstawię, to Au Café Absinthe Jean Béraud. Przedstawia kobietę i mężczyznę siedzących przy stole w eleganckiej, bogato urządzonej kawiarni lub restauracji. Mężczyzna właśnie sięga po kieliszek absyntu, a kobieta czeka z rezygnacją i znudzeniem. Wystrojona, gotowa, by być podziwiana. Tak, jakby miała już dość czekania na uwagę swojego towarzysza. A może jest już gotowa, by wyjść z restauracji i dołączyć do biesiadujących gdzieś indziej przyjaciół? Dalej mam dla Was obraz mniej znanej artystki, który bardzo mnie zafascynował. Egipska współczesna malarka Sara Hussein Al-Wasieff. Przedstawia nam tajemniczą scenę, która wygląda jak ujęcie z sekretnego, ważnego spotkania. Możemy przypuszczać, że ma ono miejsce w jednej z prywatnych sal restauracji i widać, że jest to miejsce ekskluzywne. Wskazują na to pokaźny żyrandol, sztukaterię na suficie, solidny, połyskujący drewniany stół oraz mnóstwo nienagannej obsługi. W ciemnym, klimatycznym pomieszczeniu wyróżniają się śnieżno-białe kołnierze klientów i kelnerów. Panowie przy stole wydają się omawiać jakieś kluczowe kwestie. Kto wie, kim są? Może rozstrzygają się tam właśnie przyszłe losy świata? Kolejny obraz to coś zupełnie innego. Café in Davos Ernesta Ludwika Kirchnera. Nieoczywista kompozycja z masą żywych kolorów, mimo to panuje tu przytulny, restauracyjny klimat. W świetle małych stolikowych lamp, które nadają twarzom gości kolorowych, nieoczywistych barw, w każdym kącie obrazu dzieje się coś innego. Jedni kończą posiłek samotnie w towarzystwie gazety i espresso. Drudzy są podglądani przez kelnera, wymieniając się pocałunkami. A jeszcze inni w skupieniu ze stoicyzmem rozkoszują się posiłkiem. Kawałek malarstwa z duszą. Na sam koniec herbata. In the Tea Room Jose Goossens. Gwarna, dynamiczna scena ujęta w kolorowych pociągnięciach pędzla. Mozaikowe tło i impresjonistyczna gra świateł wciągają nas do pomieszczenia, gdzie głośne rozmowy przeplatają się z brzękiem porcelanowych filiżanek odstawianych na spodki. Lawirujące, zręczne kelnerki opiekują się gośćmi i zachęcają do zajęcia stolika przykrytego świeżym obrusem. To co? Siadamy? Do usłyszenia w następnym odcinku.